Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak namalować choinkę na parę sposobów. Nie potrzebujesz wielkiego talentu, potrzebujesz się skupić, potrzebujesz teraz znaleźć wszystkie potrzebne materiały, o których zaraz Ci opowiem. I zaczynamy. Do przygotowania naszego tutorialu potrzebujemy farby akwarelowe, farby akrylowe, pędzelki, czarny cienkopis i biały cienkopis oraz taśmę malarską. A tutaj projekty, które na dzisiaj dla Was przygotowałam. W pierwszej kartki musimy przygotować sobie szablon trójkąta. Będziemy malować trzy choinki i potrzebujemy takiego stempelka. Składamy na trzy kartkę papieru, sklejamy i nasz szablon jest gotowy. Teraz brzegi zwilżamy farbą akwarelową i będziemy ją odciskać na naszej kartce. Przygotowujemy się teraz do wypełnienia środka farbą akwarelową w dwóch lub trzech kolorach. To już zależy od Ciebie i od tego, jakie kolory lubisz najbardziej. Pamiętajcie o tym, żeby ta farba była mocno rozrzedzona, abyśmy mogli w dalszym ciągu dodawać drobne elementy liści, gałązek do naszych choinek. Teraz jeszcze parę razy zrobimy splash, żeby nasze tło było ciekawsze i użyjemy białego podkładu pod nasze przyszłe kolorowe bombki, aby ich kolor był bardziej świecący, bo na takim białym podkładzie kolor będzie wyglądał lepiej. Ja używam tutaj pisaków akrylowych, czyli mieszam trochę techniki. Na koniec dodaję do każdej bombki odrobinę białej farby akrylowej, żeby dodać im blasku. To, co lubię bardzo jako element dekoracyjny, czarnym cienkopisem maluję brzegi naszych choinek i dodaję element płotka. Na koniec stempelek i nasza kartka jest gotowa. Teraz pokazuję Wam drugi sposób. Tylko wodą maluję kształt choinki. Tej wody jest dużo i dopiero na tą wodę dodaję farb akwarelowych. I one same pięknie się mieszają, blendują, rozpływają. Tutaj praktycznie nie mam jakiejś kontroli, tylko dodajemy swobodnie te kolory, które nam tutaj konweniują.
Dalej robię łańcuch białą, akrylową farbą. I tutaj ważne jest, żeby mieć dobrego pisaka białego z farbą akrylową. On bardzo tutaj nas wspiera w takich drobnych elementach. W tym wypadku tej choinki nie używam pędzelka, tylko mam pisaki akrylowe, którymi robię nasze bombki. Możemy używać takiej zawężonej gamy kolorystycznej, a możemy tutaj używać wszystkie farbki, które mamy. Od tego będzie zależało, jak nasza choinka będzie się prezentowała na sam koniec. Ja jeszcze brzegi podkreślam zielonym kolorem, żeby nie były takie surowe. I przechodzimy do kolejnego sposobu, chyba najprostszego w naszym tutorialu. Wyznaczam sobie dzięki taśmie maskującej trójkąt, który będzie naszym kształtem choinki. A w środku będą kropeczki. I te kropeczki Wy możecie naprawdę tutaj poszaleć i używać bardzo różnych kolorów. Sam kształt trójkąta będzie oznaczał dla wszystkich choinkę, więc możecie tutaj używać absolutnie wszystkich kolorów, jakie macie i robić nimi drobne kropeczki. Im więcej, tym lepiej. Na koniec narysujemy pień, a tym razem do wykończenia tej kartki posłuży mi również czarny cienkopis oraz złoty cienkopis, którymi zrobię ramki. Jeśli umiecie ładnie pisać, oczywiście można podpisać tą kartkę Wesołych Świąt. Ja mam stempelek, którego tutaj użyłam. I kolejna nasza kartka będzie się składała z bardzo wielu różnych gałązek i narysowanych na nich igłach. Ta kartka wymaga od Was dużej cierpliwości, ponieważ te gałęzie nakładają się jedna na drugą i wyglądają dobrze właśnie wtedy, kiedy ich jest bardzo dużo. Popatrzcie na ten proces i wykażcie się cierpliwością, bo naprawdę warto. Pamiętajcie, żeby nie mieć zbyt dużo farby na pędzelku i żeby dobrać tak pędzelek i jego grubość, żeby udawało Wam się narysować poszczególne igiełki. Te gałązki powinny na siebie zachodzić jedna na drugą i tego się nie boimy. Możemy również używać bardzo dużo różnych zieleni.
Taką pracę można wykonać zarówno farbami akrylowymi, jak również akrylami. Przy czym jeżeli będziemy robić to farbami akrylowymi, to musimy bardzo mocno rozrzedzić naszą farbę, żeby ten pędzelek mógł robić takie cieniutkie kreseczki. Na koniec, jak już będziemy mieć wszystkie gałązki namalowane, na całą choinkę kładę wodę, tak żeby wypełniła te przestrzenie między igiełkami i żeby spowodować, że ta gęstość naszej choinki wzrośnie. Teraz jest chwila, aby nasza choinka osuszyła się. Możemy ją zostawić oczywiście w ten sposób, a możemy po wyschnięciu farby dodać jeszcze nasze świąteczne ozdoby. W tym wypadku powtarzam ten proces, czyli najpierw maluję podkład biały, a później dopiero używam na to koloru, aby ten kolor był bardziej świetlisty. Jeśli nie czujesz się na siłach malować samodzielnie, to zapraszamy Cię na świąteczne warsztaty, które stworzyliśmy w naszej Akademii Rysunku, gdzie nauczyciel online będzie z Wami malował krok po kroku takie świąteczne kartki. Następna nasza choinka będzie wykonana farbami akrylowymi. Najpierw zaczynamy od spodu naszej choinki, czyli maluję tło oraz ziemię, na której będzie stała nasza choinka. Ziemia będzie również w takim błękicie, która będzie sugerowała śnieg. Teraz malujemy poszczególne gałązki farbą akrylową. Najlepiej bokiem pędzelka, tak żeby on nam tutaj wyznaczał kolejne warstwy naszej choinki. Najpierw rysujemy ciemnozieloną, potem używamy jasnozielonej, co pomoże nam tutaj jakby wprowadzić taki efekt trójwymiarowości. Teraz odrobina śniegu, płatków śnieżnych i gwiazd na niebie. To wszystko robię pisakiem białym akrylowym oraz wprowadzam znany już nam z poprzedniego tutorialu element łańcucha ze światełkami.
Nasza choinka staje się pełna iskrzących lampek. I pamiętajcie tylko, żeby każda kolejna warstwa, jeżeli nakładacie następną, była już warstwą suchą. Jeśli macie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzu, z przyjemnością na nie odpowiemy. Zapraszamy Was na nasze warsztaty świąteczne w Akademii Rysunku. Link podamy w komentarzu. Mam nadzieję do szybkiego spotkania, bo mam dla Was jeszcze parę ciekawych filmów właśnie z zakresu świąt Bożego Narodzenia. Następny film będzie pokazywał zwierzęta zimowe ubrane w sweterki świąteczne. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Agnieszka Opala.